Ech, wypoczynek. Grecja, piękne lazurowe wody. Hiszpania, przepyszne tapas. Kanary, znakomite krajobrazy wulkaniczne. No dobrze, ale co jeśli ktoś powie: Mariusz, ale ja nie wsiądę do samolotu, bo boję się latać, bo nie mogę latać z powodów zdrowotnych, bo nie mam tyle wolnego czasu, żeby przemieścić się tak daleko. Co wtedy? Wtedy zabieramy rodzinę, zabieramy narzeczoną, narzeczonego, zabieramy grupę przyjaciół i przyjeżdżamy do Małej Mariny. Mała Marina jest miejscem w Małopolsce na tyle blisko Jeziora Rożnowskiego, aby można go było odwiedzać codziennie i na tyle daleko, aby nie trzeba było walczyć o każdy kawałek przestrzeni na leżak. Do wyboru! A co my tu mamy? Chodź pan, chodź pan, chodź pan, chodź pan. Najnowszy wynalazek, zjeżdżalnia rurkowa. Wynalazek, który spodoba się absolutnie wszystkim paniom. Funkcjonuje tutaj za lokalnego masażystę. Siadamy, zjeżdżamy i od razu czujemy, jak nasza skóra na udach się wygładza. Iha! Ja! Obejrzeliśmy sobie zjeżdżalnię, obejrzeliśmy sobie leżaczki, obejrzeliśmy sobie cały basen, ale co z noclegiem? No, nie jest to hotel pięciogwiazdkowy, ale taki powiedzmy mikrokurort. Natomiast dla tych bardziej wymagających mamy dwa apartamenty. Chodź pan, chodź pan, obejrzymy sobie.
Voila! Apartament od zwykłego pokoju różni się dwoma elementami. Pierwsza to przestrzenie. Tutaj spokojnie można zagrać nawet w badmintona i nikt nikomu sobie na głowę nie będzie wchodził. Drugim elementem jest własna kuchnia. Idealna alternatywa dla wszystkich, którzy cenią sobie odrobinę więcej prywatności. No ale co zrobić, jeśli ja wcale nie potrzebuję apartamentu, tylko mnie wystarczy zwykły pokój? Takie również mamy. Bo w końcu na wakacjach w pokoju się śpi i przebiera. Jemy również w aneksie kuchennym, który jest dostępny dla wszystkich gości. A na co dzień wychodzimy w teren.